Siemaneczko, ziomeczki, jestem Bex i sorry, że mi się już od razu pomyliło z Airtraxem, ale troszeczkę nadal mi się myli. Ale to jest odcinek kolejny z Hide and Seeka na moim kanale. Poprzedni byłem troszeczkę cicho, bo jak ja mówiłem, to tam wszyscy spali. Okej, ziomeczki. I zobaczcie, co tu się działo, bo ja się zapytałem, czy to, bo tutaj jest ogólnie schowany jest sklepik. I ten sklepik, i co to pozwala? Tutaj można sobie kupić wybór bloku, ale co to nam daje? Po prostu na zawsze mamy. Ale tutaj było ogólnie... Poczekajcie, gdzie to było? Że to się zapytałem i tutaj tak głąb, loli, jaki typ głąb, zamknij ryj i tak dalej. Masakra, ziomeczki. Okej, tam zaraz się skończy. Wow, tu jest start zaraz. Dobra, dołączam. Aha. Okej, dołączyłem. I teraz, ziomeczki, celem moim jest zebranie 3000 punktów i kupienie sobie właśnie tego sklepiku wyboru bloków. Bo myślę, że to mi znacznie bardziej ułatwi po prostu grę. A tym bardziej chciałbym sobie wybierać bloczek, bo jak obczaję wszystkie arenki, co są na tym serwerze, to będę mógł sobie spokojnie wybierać najlepszy. Okej, to już kilka sekund, mam nadzieję, że nie będę szukającym. Jej! Okej, jestem żwirem. Okej, żwir jest tu bardzo dobry. Popatrzcie, jaki cia... Nie! Moja miejscowa. Moja miejscowa. Moja miejscowa. Lol, ziomeczki. Ja w ogóle nie wiem. Jestem żwirem i ja się tak... Chyba nikt nie zauważy, że ja nie jestem żwirem. Oni po mnie biegają. Nie no, ziomeczki, ja już chyba to wygram. Chyba że ktoś, nie wiem, chyba że przypadkowo Cobblestone i... O, Cobblestone też może dobrze się schować. Cobblestone może też się... O, uciekaj, bloku! Dziewczyna? O, Graus, prawie jak ogórek. Spoko. Jeszcze raz, ziomeczki, sorry za moje mikro, ale jak się montuje w Camtasii, to mikro się strasznie psuje. Bo jeszcze nadal mi nie dostarczyli mojego mikrofonu. Okej. I nagrywam teraz o 11:05 i jest dosyć wcześnie, ale chciałem sobie tak dla przyjemności, bo bardzo lubię nagrywać Hide and Seeka i w ogóle bardzo, bardzo lubię Sobie tutaj na tym serwerze grać, dlatego że ten serwer wydaje mi się, że jako jedyny ma takiego fajnego hide and seeka, bo na MySG już nie mogę wbić, dlatego że po tym jak w ostatnim odcinku mówiłem, że mi się coś zbugowało, zbugował mi się gift code, albo launcher mi się zbugował do Minecrafta, albo gift code. Napiszcie w komentarzach, czy to, że gift code, to, że nie chcę mi przyjąć gift code'a, to jest po prostu to, że launcher mi jest popsuty i muszę pobrać nowego, czy też gift code mi się popsuł, bo na razie to tam jakoś tam chyba naprawa gift code'a, coś takiego. Nie pamiętam, czy taka jest możliwość na Mojangu, ale jeśli jest, to chciałbym naprawić gift code'a, bo naprawdę chciałbym zagrać sobie na Hypixelu, bo tam jest bardzo fajne SG, Survival Games, i też chciałbym w przyszłości zrobić z tego serial, albo najlepiej teraz. No. Nie no, ziomeczki. Jeśli Hide and Seek wam się podoba, to oczywiście tutaj będziecie mieli gdzieś tak w rogu albo na środku taki czerwony przycisk subscribe, to kliknijcie. Albo po prostu tam w dole macie i subskrybuj. No. Bo nie chcę, tak jak w informacjach o moim kanale, nie chcę skończyć swojej kariery z YouTube, mając 6 subów! No. Okej, to ziomeczek sobie idzie. No, znów pierdolę. No. Człowieki.
Ale to jest zimno.
Uuu! Asasiny. Ech. Chowający się sześciu. Ja jestem żwirem. Wraca po króciutkim cięciu. No. Tam. Uuu. Szybciutko. Ktoś sypnął? Ha. Nigdy mnie nie znajdą. Chyba że jakiś był mega ogar, który zapamiętał każdy klocek. Nie no, na serio. Oni już pewnie jak była przerwa, milion razy po mnie powchodzili. Ja się myślałem, że coś skapnął. Nie wiem. Albo to jest najgorsze, albo to jest najlepsze, to jest chyba najlepsza kryjówka na świecie. Droga, ziomeczki. Nikt się by nie skapnął, że ja po prostu jestem żwirem. Nie no. Melunik. Nie no, ogólnie to żwir tu ma zarąbiście, albo glowstone. No, glowstone też. No. Można tu... On lata z diamentowym mieczem bez zbroi, to jest w ogóle tutaj możliwe? Na balkonie melon. Wow. No. Okej.
Wygraliśmy. Wygraliśmy, tak. Pierwszy raz chyba wygrałem na odcinku. I dostałem 30 punktów. Zaraz zobaczymy w naszym sklepie, ile już mam. 279, a muszę mieć 3000. Aha, spoko. Okej, i sorry, że tamten filmik był w 360p, ale po prostu zapomniałem zrenderować to na 1080 albo na 720, więc sora. Wow, załapałem się. Chociaż nie chcę być szukającym. O, dobra. Teraz tutaj może... O, tutaj możemy nawet sobie coś kupić. A to jest... A, ukośnik sklep, rozumiem. Ja myślałem, że klika się na tabliczkę. Boże, sklep. Okej, za chwilę rozpoczynamy kolejną rundkę Hide and Seeka. Tym razem już jestem ciekawy, kim będę. Drewnem. Blokiem drewna. Okej. Poczekajcie, na drzewie jest bardzo prawdopodobieństwo. Okej. To jest najgorsza kryjówka na świecie. Albo... Uuu. Mam bardzo dobrą kryjówkę. No. Ale kampa. Dobra, stałem się logiem. Chociaż to jest... Dobra, nie będę się kłócił. Czego... Aha, ja myślałem, że... Ale tego tu chyba nie było. Nie. Okej, to jest dębowe drewno, to też jest dębowe drewno. Zachód słońca w Minecrafcie. Patrzcie, jak pięknie zachodzi słońce w Minecrafcie. No, okej. O, jeszcze mieczyk dostałem. Przed chwilą. Ciekawe, czy znów wygram. Jeśli tak, to fajnie. Okej. Chciałbym skoczyć tam w przepaść i zobaczyć, czy ja się zespełnię jako szukający, czy też przyniesie mnie znów tutaj, tylko że stracę stały blok. Nie wiem. Lafek umiesz O matko. Na Skype'ie. Piszą. O. Dobra. Zostało 215 sekund. Dobra, 210 sekund zostało do końca. Oni chyba tu nigdy nie zaczną szukać, dlatego że w ogóle chyba nie wiedzą, że takie coś jest. Mhm. Okej. Już teraz najgorzej by było, jakby zombiaki tutaj były. No, ale to jest peaceful. No. Ja mam normalny, ale to nieważne. Okej, szukają. Ciekawe, czy jak przycisnę shift, to też coś stracę. No.
<laughs> Dobra. Nie będę was bił, to jest prezent. Okej, weź się zamień stałego bloka. Ej, to nawet stały blok. Okej. Ciekawe, czy mnie tu znajdą. Sorry, że się tak powtarzam, ale jestem bardzo ciekawy, czy tutaj się ktoś skapnie, że jest takie drzewo, gdzie właśnie to jest. Szkoda, że nie ma łuku. No, by było fajnie, taki łucznik i trollolololololololol, byśmy trollololowali i szukających. No serio, to są dwa drewna. Oni chyba też myślą, że jestem stałym bloczkiem. No bo jestem stałym bloczkiem, ale jestem takim normalnym. Okej. Można po mnie chodzić. Jestem... Chociaż to dziwnie wygląda, ale powinno się nie skapnąć. Okej. Trzy. Nie no, ja nie widzę, ja tylko na Optifine widzę polskiego psa widzę. Nie no, jak tutaj są takie dobre kampy, to w życiu szukający nie wygrają. Znaczy on jest dokładnie tutaj. Polski pies. Okej, róża. On tu sobie tak chodzi. Dobrze, że naszych ników nie widać. GG. GG. Okej. Pamiętam, że ja na jakimś serwerze to się kładło, to miało się chyba tam bloczki i mogło się postawić na przykład tak, tak tutaj i jak szukający walą w ten bloczek, to wtedy się to automatycznie to znikało i już troszeczkę było widać. O lol. Nie no. Nie wiem, czy oni mnie kiedykolwiek znajdą. Siema. On myśli. A nie, zwyczajnie serwer Malaga. Chociaż nie. LOL. Walą go. Hehehe. Dzień dobry. Rzuć się. No. Co ty robisz? Nie no, znów serwer się zlagował. On chce, żebyśmy go zepchnęli. Bo w ten sposób my się ruszymy. Bloczkiem.
Zabić! Ty! On zleciał? Nie, opuścił grę. Mhm. Myślałem, że zwyczajnie zleciał. Ale na serio, dobra kampa. Nie, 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 nie. Ty sobie idź, idź sobie. Lol, Bloczek ją zaatakował. Bloczek ją... Ha, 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 widziałem biegający piesek. Biegający piesek. Spoko. Róża. Dobra. 20 sekund i zaczynam wierzyć, że to wygra, bo naprawdę bardzo dobra kampa, ale na moje szczęście to zaraz jakiś koleś ogarnięty przyjdzie i weźmie mnie normalnie tak zabije. Nie. 4, 3, 2, 1, 0. Okej, chowający się wygrali. Jaj! Po raz kolejny wygrałem. Może strzelimy sobie ostatnią rundkę. Wow! Na jedną sekundę od razu się załapałem. Okej, gdybym był craftingiem, to co bym zrobił? Kiedy byłem mały. Gdybym był craftingiem, to bym się tutaj schował. Na serio. To jest dobre miejsce dla workbencha, czy tam craftinga, serwery do koloru. Sponcze! Gąbka! SpongeBob. No. Ale dużo efektów to dodam. Nikt mnie nie znalazł, a jestem crafting. O. Dobrze koleś, dobrze koleś. Dobrze tu jesteś. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Będziemy wyglądać tak super synchronicznie. Synchronizujemy się. Już kogoś zabili. A ciekawe, czy oni tutaj w ogóle kiedyś przychodzą. Nie, oni przychodzą, żeby tu wejść po drabinkach. Tylko wtedy, chyba. Nie wiem, jak ostatnio byłem w poprzednim odcinku na tej mapie, to chyba tam na górze się gdzieś chowałem. No, tam na górze gdzieś się chowałem. A tutaj fajnie by było, jak można bić się tam do środka. Nikt by mnie nie powstrzymał. Na szukającego. No, a znów ta Ada, którą chyba zabiłem. Jak się... Okej. Jestem ładnym workbenchem. Ciekawe, czy mogę coś skraftować. I mogę coś skraftować. Spoczko. I... Co to jest Smooth Life? Nie wiem, ale pamiętam, że tutaj powinno być... Okej. Jak widzicie po płynności tego wszystkiego nagrania, to chyba wiecie, czym się nagrywam. Jeśli czytaliście informacje o moim kanale, to wiecie, czym nagrywam. No.
<laughs> Jednak chyba nie zrobię poradniku, jak szybko wrzucać za pomocą konwersji, bo to mi zupełnie nie wyszło. Skonwertowałem to na format MP4 i tak się lagowało, że masakra. Więc ja nie będę tak robił. <gasps> Ada! Ona teraz mnie chce mnie zabić. Steve. Jestem stałym blokiem. Walnęła mnie, a tego nie zauważyła. Teraz, ziomeczki, to był mega fart. To był mega fart, że ja w ogóle to przeżyłem. Tak, przybiły workbench. Przybij workbencha. No, ale ostatnio tam się chowałem jako skrzynka, ale to troszeczkę mi nie wypaliło, więc teraz jeśli wygram workbenchem, to nie wiem. Najfajniej by było tu być chyba tym. Czy można tu być cobblestone'em? Nie. Myślę, że tu najfajniej by było, nie wiem, czym być, jakimś fajnym blokiem. Ale crafting też jest spoko, bo tutaj są miejsca, gdzie jest bardzo dużo craftingów. A szkoda, że nie ma moda na czołganie się, bo wtedy byśmy się tak tutaj wbijali tak tu w szpary i nikt by nie wiedział, że my nie jesteśmy prawdziwymi bloczkami. Okej, jest 5 versus 5. I zobaczymy, czy wygramy. Jestem ciekawy. Nie no, będę musiał to ze środka wyciąć fragment. Chyba odcinka. Okej. Zobaczymy. Ja tam widzę grzyby halucyny. Fajnie by było być grzybkiem. Tak, tutaj bym się chamsko postawił i grzybek i nie znaleźliby grzyba. Niby. Jestem fajnym blokiem, schowanym w fajnym miejscu. <laughs> Dobra, a jestem gąbką. Jestem gąbką. Jestem gąbką. Gąbką. Jestem gąbką. <laughs> Ciekawe, czy w to uwierzą. Zaczyna szukać. Jestem piecem. Jestem szalony. Jestem szalony. Jestem szalony. No, spoko. Wszyscy na wiosce. Okej. Dobra, ziomeczki, przy. Ja chcę tylko powiedzieć, że chcę, jeśli to Poplątał mi się język, okej. Jeszcze raz sorry za tamtą jakość filmów 360p. Naprawdę zapomniałem wyrenderować film na 720 albo na 1080. Myślę, że na 1080 to mi się nie opłaca, bo niby po co, tylko dłużej będzie się mi renderowało i wysyłało. Lepiej dla mnie jest na tem 300, Boże, 720p, bo to mi szybciej wchodzi, tylko muszę najpierw wyrenderować ten film. Chociaż nie wiem, dlaczego mi na YouTube'a wyszło w 360, bo dotąd z Camtasii mi zawsze wchodziło 720p. I to mnie troszeczkę zaskoczyło. Okej. Teraz ogólnie to nie widzę że żadnych powodów, żeby coś tam robić. Nie jestem taki hardcorem i nie wybiegam na ostatnie 5 sekund, żeby mnie tam pociachali. Nie, nie, on chyba uwierzył, że jestem gąbką. Serio, 10. Nie! Nie mogę się tak w ostatnich sekundach. Seriously? W ostatnich sekundach. Serio? Nie no. Okej, to koniec tego odcinka. Jeśli odcinek się spodobał i mega fail, bo zabił mnie w ostatnich sekundach, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, cześć.